Cześć, witam w kolejnym odcinku. Tutaj drzwiczki otwierają się na razie na prawo, ale chcę je, żeby się otwierały na lewo. Wszystkie bym chciała tak samo, żeby się otwierały. Tutaj zrobił, że się otwierają na lewo, a odtąd zaczął już, że na prawo. Więc będę musiała mu powiedzieć, jak przyjdzie teraz. Tutaj też mam wszystkie drzwiczki na lewo i tak się przyzwyczaiłam, tak mi wygodnie i chcę tutaj tak samo. Także tutaj samiczka została sama, odpocznie sobie od maluchów. Jak będzie miała ruję, to sobie ją dopuścimy. Na razie damy jej spokój, żeby troszeczkę odsapnęła i nabrała masy, bo troszeczkę zjechała. Próbujemy z samiczką, która jeszcze u mnie nie miała maluszków. Oj, oj, oj. Kiepsko to wszystko wygląda. Teraz mamuśka tej pełnobarwnej samiczki i tamtej. Też lipa. No i szósta samica, którą kryjemy. I też tutaj się nic nie zapowiada. Ja wam to tak bardzo brzydko powiem, nie? Ale jak one teraz nie chcą, a później jak one wszystkie zachcą, to jak one się wszystkie wysrają, to ja się cieszę, że ja mam tyle klatek wolnych. 6 samiczek dzisiaj wylądowało u samca, u samców właściwie. Żadna nie dała się pokryć. Super, pięknie, cudownie, motywacja spada. Chociaż wy podtrzymujecie mnie na duchu tymi łapeczkami, więc mam nadzieję, że teraz też uda nam się dobić 300 łapek. Będzie mi chociaż tyle miło. No tak więc krótko mówiąc, jest lipa. Nareszcie zaczyna robić się zimno, więc miejmy nadzieję, że zakacanie samic będzie coraz przyjemniejsze, nie tylko dla nas, ale i dla samców biednych. Co tu się dzieje? No więc lipa wszędzie. <laughs> No halo, nie po głowie, chłopie, co jest z tobą nie tak? Ja tu tylko przyszłam sobie popatrzeć, co tutaj się dzieje, a te debile myślą, że już żarcie. Jeszcze trochę czasu, moje miłe ziomy. No, a ja tutaj muszę dać jeszcze wody tej panience. O, maniek. Tak, tutaj wodę mają. Jeszcze muszę przykręcić paśnik oraz karmidełko, żeby miały w czym jeść. Ewentualnie zrobię to jutro, a dzisiaj dam im w misce, także zobaczę. Dobra, ziomeczki się uspokoiły. <laughs> Można teraz trochę ponagrywać. <laughs> Kolorowo.
Więc ogólnie chciałam Wam polecić stronkę o hodowli mojego kolegi, także zapraszam Was do niej, ona będzie od razu podlinkowana w komentarzu i komentarz będzie przypięty. Zapraszam, możecie dać łapeczki i obczaić króliczki. Akwarium posprzątane i okazało się, że mamy pełno małych glonojadów. Słodziaczki. Maluszki dostały wodę, teraz się wszystkie dostały. Zaraz dam im tutaj michę wielką. Jutro mężuś obiecał, że sam przykręci wszystko tutaj już do końca i będzie klatka w pełni wyposażona. Ja jeszcze muszę sobie porobić zakupy na te wszystkie klatki, aczkolwiek na razie mam czas i będę to robić stopniowo powoli, bo teraz wszystko wydałam na klaty. <laughs> No, także na razie to będzie tak wyglądało. Trochę miseczek mam, więc na razie mi starczy. I tak teraz tutaj nie będzie królików, tylko te, które odsadziłam. No i te z góry sobie ściągnę wszystkie, żeby tutaj były po prostu i to mi już wystarczy. No ja mam karmidła, aż na tyle mi starczy klatek, bo jeszcze mi tutaj zostały 4 karmidła. Piąte jest przyszykowane tutaj właśnie na tą klatkę i resztę sobie po prostu przykręcę i będzie gicio. Tylko paśniki trzeba będzie domówić, ale to już wtedy jak będę zamawiać większą ilość na te klaty. Sianko na razie dostały tutaj, a tam dostały michę, także jest ok. Maleństwo. Mam tutaj snopek i będę sobie rozdawać mojemu stadu. Dzwoniłam do ziomeczka od klatek, będzie jutro i więc mi ogarnie całą resztę. No i zobaczymy, jak mu pójdzie. Mam nadzieję, że skończy chociaż drzwi tutaj, żebym sobie moje karły powkładała i tutaj papudraki już z góry na dół, bo tutaj będzie mi je wygodnie ogarniać. Dzisiaj ma jeszcze jakąś kuchnię do ogarnięcia, bo on ogólnie robi kuchnię, a z doskoku takie rzeczy, jak ja sobie zażyczyłam. Króliki dopuszczałam chyba z 2 dni temu. Dzisiaj, może jutro, nie, chyba jutro spróbuję jeszcze raz je dopuścić. Także będę próbować co 3 dni, ewentualnie co tydzień. Zobaczę, jak samiczki będą się czuły. Teraz na dworzu coraz zimniej, więc ja też będę tutaj spędzać mniej czasu. Nie chcę tutaj zamarznąć. Tutaj maluszki mają się dobrze. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej już w tej hodowli. Ten rok to po prostu jest kosmiczny dla mnie i dla niektórych moich znajomych. <laughs> Także dla mnie ten rok to jest po prostu katastrofa. Widzicie, niektóre króliki u mnie miały tragedię. Niektóre też popadały w tym roku, gdzie w sumie nigdy nie miałam też problemu z zakotami, takimi jak teraz, bo teraz naprawdę jest mi ciężko pozakazać samice.
Masakra. Myślę, że jak tutaj powstaną drzwi w tych większych klatkach, któryś tutaj, to po prostu tą samiczkę dam na dół i te dwie samiczki też dam na dół. Tutaj samiczka na pewno będzie na sprzedaż, ale dopiero po wystawie. Tutaj samiczka też miała być na sprzedaż, ale coraz bardziej podoba mi się jej głowa, więc zobaczę, jeszcze nie zadecydowałam. Zrobię to później, jak ona jeszcze podrośnie. Na razie niech sobie siedzi w klatce, pójdzie sobie niżej, to będę też mogła ją obserwować. Może u mnie zostanie. A w ogóle nie wiem, nie chciałabym zostawiać tyle samic po tej samicy, ale mam samicę od Patryka Skerki, gdzie kompletnie zostawiam z każdego miotu po jednym, dwóch młodych. <laughs> Tragedia. Ale no, takie fajne te króliki, że po prostu aż szkoda mi się z nimi rozstawać. Jednak fajnie by coś mogły wnieść do mojego stada. Ta młoda to już też widzę, że się fajnie zapowiada. Ta też, ale ona przechorowała, więc na razie trochę słabiej. Zobaczymy, jak będzie rosła. No i dzisiaj jak dzwoniłam, to mówiłam, że chcę wszystkie drzwi otwierane na lewą stronę. Ja nawet nie potrafię otwierać tego <laughs> na prawą tak normalnie. Ten samczyk na pewno u mnie zostanie jeszcze na parę miotów, ale chcę go sprzedać, bo nie podoba mi się jego łapa. Rysunkowo on daje bardzo fajne młode. No i ta samiczka jest po jego siostrze. Ta tutaj, więc też zobaczymy, co z niej będzie wychodzić. Na tej samicy mi właśnie zależy też, żeby zobaczyć, co tutaj z niej wyjdzie, bo ogólnie ta parka była super. Mega się najarałam na nie, no samiczka niestety padła przez te wyboje w tym roku, co były. Samczyk został, no zobaczymy, co dalej z nim będzie. On na pewno u mnie zostanie na, nie wiem, może z 3 mioty, zobaczymy, co on tutaj da. No i ewentualnie na wiosnę będę go sprzedawać. Po zakończeniu sezonu kryć, czyli tak kwiecień, maj, myślę. I wtedy będzie dostępny w sprzedaży. On ogólnie jako tako jest zaklepany dla znajomego, który rozkręca właśnie się ze srokaczami, zakochał się przez moje filmy. On też zakupił ode mnie króliki, zakupił od Patryka Skerki i od Julii Czapli samca. Od Patryka ma chyba 3 samca i 2 samice. Tak, ode mnie miał 3 samice, z czego dwie mu padły, niestety. Szkoda, bo jej siostra padła, a ja się zastanawiałam i to tak naprawdę grubo się zastanawiałam nad tą samicą i nad tamtą siostrą i dałam mu tylko dlatego, że jest blisko mnie i w razie czego mogłabym sobie coś z niej wyciągnąć też. No ale niestety, no samiczka padła. No i padła mu ta mieszana, którą przenosiliśmy z całym gniazdem. Ten odcinek też możecie sobie zobaczyć. Samiczka zaakceptowała nowe miejsce, młode również, chowała je ładnie. No niestety po odchowaniu młodych, no padła. Mówię tutaj o uszatej strefie Borka, która miała rozkręcać swój kanał na YouTube, ale niestety jest zawalony pracą tak bardzo, że nie jest w stanie w ogóle kręcić filmów na razie. Więc jeśli chcecie, to możecie tam dać subika na Uszata Strefa Borka i zobaczymy, jak to dalej będzie. Zobaczymy, może w końcu się rozwinie z kanałem. Ja w sumie też na to czekam. Chciałabym wiedzieć, co tam u moich króliczków.
Szczegółowo, bo ja tak bardzo lubię, jak wy mi wysyłacie zdjęcia moich królików, które są już u Was. I naprawdę cieszę się, kiedy to robicie i zachęcam Was do tego, jeżeli chcecie, a się na przykład boicie czy coś, to nie ma co się krępować, wysyłajcie śmiało i mówcie, co tam u króliczków ode mnie. Ogólnie z karzełków mam już 3 zarezerwowane młode. No nie tyle co zarezerwowane, tylko tyle, co by znajomi chcieli. Więc <laughs> karzełki stawiają opór. W sumie nie tylko, bo i srokacze teraz też zaczęły. To jest właśnie ta samiczka, która zaczyna mi się coraz bardziej podobać. Podoba mi się jej głowa. Jak na samiczkę to zapowiada się dość ciekawie. Zobaczymy, co z niej będzie. No i teraz przez tą głupią zmianę czasu <laughs> oczywiście parę minut wystarczy i już się robi szaro. Na kamerce tego nie widać, ale tu już mam ciemno i muszę palić na przykład światło, żeby <laughs> rozdać sianko. Tu będzie fajnie zamurowane, bo planuję tutaj też zamknąć wszystko. Tu będą drzwi, tutaj chcę mieć takie duże okno w miarę możliwości. Tutaj również będzie duże okno. Najlepiej chciałabym, żeby się jeszcze ciągnęło stąd, żeby tutaj było jak najjaśniej. No, jeśli chodzi o stymulację sztucznego lata do samic, które chcecie zakacać, to jak najbardziej można używać właśnie światła. Można im palić, zostawiać. Mogą być bardziej chętne, jeśli chodzi o zakoty. Ja na razie tego nie robię, bo <laughs> ja mieszkam u teściów i nie chcę po prostu, żeby sobie tutaj ględzili, że palę królikom światło, więc ja niestety muszę sobie radzić witaminami i <laughs> puszczaniem samic co 3 bądź co tydzień. Tutaj maluszki mają 9 tygodni i dopiero je oddzielałam od matki. Ja wcześniej mówiłam, że 8 tygodni, ale przecież ja byłam tydzień u babci, więc tydzień mi umknął <laughs> i one mają 9 tygodni. Ogólnie jeśli trzymamy maluchy przy matce dłużej, no to one czym większe, tym więcej syfu robią. A ja po prostu teraz jest zimniej, więc nie będę tak często sprzątać. Myślę, że co 2-3 tygodnie. No, więc je oddzieliłam. No, nie tak jak planowałam, ale 9 tygodni to jest odpowiedni wiek. U mnie teraz w miotach planuję zostawiać do 6 młodych, ewentualnie 7. Tam mam taką dość mleczną samicę po fajnej samiczce, oczywiście mojej samiczce, która niestety padła na zapalenie listwy mlecznej. Miała 6 maluchów i maluchy z niej nie spijały wszystkiego. Myślę, że jej zostawię więcej maluszków, 7-8. Nie chcę też jej zjechać, bo fajna samiczka z niej, ale chcę, żeby z niej ładnie spijały, bo teraz miała no chyba 8 maluchów. Oczywiście po podrzuceniu, bo ogólnie zostawiam jej 5 albo 6. Po podrzuceniu miała 8 maluszków, bo samiczka jedna padła, to jej dałam. Samiczka przyjęła i ładnie wykarmiła maluchy. Tutaj miałam też samiczkę, właśnie matkę tych maluchów, miała 5 młodych i czasami jak mają mniej młodych, A samiczki mają też mleko, to możecie sobie wymacać jej gruczoły mleczne i czasem czuć tam grudki takie twardsze. No to wtedy znaczy, że samiczka miała więcej mleka, które się odłożyło. Znaczy ja to mówię z własnego doświadczenia. Jeśli macie inne propozycje na ten temat, to oczywiście też możecie pisać w komentarzu, ale mówię z tego, co ja zauważyłam. Po prostu wtedy już na przyszłość zostawiam maluszki więcej, bądź dwa maluszki więcej, żeby po prostu z samicy spijały wszystko, żeby jej się tam nie zalegało. Także tym razem zobaczymy, jak ona się wykoci i po prostu zostawię więcej maluchów. Pełne wyposażenie klateczki już gotowe, zamontowane u papudraków. Ściółka wygląda tak. Paśnik to poprawiłam, bo był aż do góry wygięty. Ja też miałam taką samiczkę, która jak miała ruję, to właśnie tak psociła. A jak ona nie ma rui, to ja normalnie nie wiem, idę się chyba powiesić. Zero ochoty. Ten się zaraz denerwuje. No ja ci na to nic nie poradzę. One są bardzo uparte w tym roku. I to bardzo. No i z czarną się nie udało. Tutaj jej matka. Zobaczcie, jak tu jest przeorany. Co za dupki. Zamiast się brać za robotę, to woli ją niuchać. O Boziu, chłopie. To nie jest randka. No, tu się do rzeczy przechodzi. O Boziu. Dziołcha. Ja ich nie rozumiem. Tak ładnie klatka przekopana. Widzę, że tutaj też mam sierść. A wygląda jak sierść jenota. <laughs> Także wujas musiał skosić zwierzątko, jak robiliśmy sianko, bo już widzę to u drugiego królika. <laughs> U jednej samicy miałam tego jeszcze więcej. Chłopie, ty miałeś działać, a nie tutaj się skarżyć, że ona się nie chce wypiąć, no. Trzecia samica. Efektów brak. Masakra. No cóż, na tamtej połowie nic z tego nie wyszło. Jedziemy na tej połowie. Teraz czas na niebieskie. O, tu też widać, że już z tego nic nie będzie. No więc cudownie, sezon rozrodczy zaczął się tak super, że żadna samica nie jest pokryta. <laughs> Po prostu porażka i żadna nie chce dać się pokryć. Nie zapomnijcie dać łapeczki, mam nadzieję, że będzie 300. Nie zapomnijcie zasubskrybować, najlepiej z dzwoneczkiem. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, hej.